Siemano widzowie, jestem Czaru. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w, Rob, też w Roblox, ale na Roblox Studio w moje gry. Więc no, i ja tu tworzyłem te dwie gry, to się zawsze taka robi. Czemu to jest prywatne? Ja chciałem ją spublikować. O, public. Okej. Open place, make public. Co make public? Nieważne. Yy, I tu sobie zrobi-, zacznijmy od mojej pierwszej, czyli Kurkuma Run. Da się to naprawić, bo to się trochę zepsuła ta gra. Nie, nie da się, nie da się. No chciałbym... Ja chciałbym wyjść. Nie umiem, ale nieważne, wejdźmy. I kurkuma to jest pies, jakbyś się pytali, co to kurkuma. Ale tu był, tu był pewny błąd gry. Po prostu skraszowa-, mogę zmienić? Ej, mogę dodać, bo skraszowało mi grę i tutaj był dom. Ale dodam, jak mogę. Classic House to chyba był. Tak, to był na pewno Classic House. Ale czemu się jeden... Na... Co tu się stało? Okej. Jest dobrze? Nie. Jeszcze. Ja bym to jeszcze... No tak serio może być, ale ta drabina była... W środku jest też... Co tu się... Co? To jest skomplikowane. Idealnie teraz jest, drabina jest dobrze. Tak, środek jest dobrze. Okej. To jest pierwsza gra. Powiększę sobie ekran. I to jest pierwsza gra, tylko że zawsze mnie wkurza ta okładka, ale no. Nie, nic nie poradzę. Play. Tło tak. Czemu tło jest z Minecrafta? I mogę wam, mogę wam pokazać tą, ten mieczyk, ale szybko go wyłączam. No właśnie. I to się przez... Nie wiem jak, ale takie coś się pojawiło, naprawdę. Ale tu nagle było tak, się zdziwiłem. I tak. Idzie się tu na górę. Tu jest portal, do którego zaraz wejdziemy. Ale tu ma, jest taki klejnocik. Gdzie jest kurkuma? To jest kurkuma. Ale się serio w tym momencie i też nie wiem, czemu się krew pojawia. To, bo to nagle mi się tak pojawiło, nie? Ja tu nic nie robiłem.
Gdzie jest kurkuma? O właśnie, i trzeba uciekać, bo to jest Nextbot, nie? Każdy, taki jak każdy inny, ale on jest oczywiście szybszy od nas. Wchodzę na górę. Kurkuma chyba tak. Kurkuma też umie. Kurkuma też umie. Kurkuma. Dobra. Ej, pokażę. Chociaż mogę pokazać pokój kurkumy. No. No kurkuma, nie? I to jest gra o uciekaniu przed kurkumą. Nie wiem, ona jest chyba na, ona jest chyba na Robloxie. Może, możecie sobie zagrać, ale nie, też nie jestem pewien. Wow! Znaczy, tak to nigdy, to ta gra jest nie do wygrania. I gra się ciągnie tak serio w nieskończoność o uciekaniu przed kurkumą. To miała być gra o uciekaniu przed kurkumą i takimi innymi potworkami, ale się okazało się, okazało się, że się okazało się, że kurkuma zabija innych, na przykład zombiaki. Albo jak dałem tu Springtrapa ze FNAFa, to też. Dobra, idę do pokazać, co jest w portalu. <clears throat> O, spadłem. Tu na górze nic nie ma, bo ja chciałem, zapomniałem, że tu miały być stroje różne, ale tak sobie do tyle. To był mój pierwszy raz, więc jak zrobiłem coś źle, to, to nie miejcie pretensji. Ej, to chyba znowu źle postawiłem, bo to już tak tyle błędów to miało, że to mnie zniszczyło. Dajcie wejść na górę. O właśnie. Tu dałem roga. Tu jest model, model i Jenna. Czekaj, ona się... No przecież się ona ruszyła, czy jej... Aha, może ja o nią zahaczyłem. Co ty robisz? Dałem tu dużo tych N P C-ów, bo to jest be- strefa bez kurkumy, strefa bezpieczna. Co to jest za skin geniusz? To jest strefa bezpieczna. Na, na przykład samochód McDonalda dałem. Ale szybki jest ten samochód strasznie, ale tu, tu tak serio chyba tylko dwa... Potrąciłem kogoś. Chyba tylko dwa samochody dałem. Resztę nie wiem. Jakieś dibery? Nie wiem, jak tym się jeździ.
Okej. Ale czemu jeżdżę tutaj? Aż się, aż się tak nie znacie. Nie wiem, nie umiem. Jak wbijecie na mapkę, to będziecie mieli zagadkę. Piękna rymuwa. Co tu jeszcze? Taki samochód to jest. Ten jest ładny, ale jest wow, tylko że on musi się dostać. A N P C to mi na pewno w tym nie pomogą. Nie wiem, jak wy to robicie, ale dopiero było piętnaście subów, nie? Rano się budzę, patrzę, osiemnaście. Ej, no tak można szybciej popychać i tu jest samochód Popcata. Ja będę pierwszy z byku. I N P C-ty też mogą wchodzić, ale nie mogą prowadzić. Popcata jest chyba najszybszy ze wszystkich innych. No patrz, jaki on jest szybki. Ale, a to Bugatti, to nie Bugatti. Bugatti czy nie? Ale to zaczynanie mi się strasznie podoba. Nie, tak, to Bugatti. Nie, Bugatti jest chyba szybsza od, od Popcata, ale chociaż że to tam patrzyłam, to teraz jeszcze wejdę raz do Popcata. Znaczy na... No nie wiem, który jest szybszy. Chyba Bugatti. Jeszcze Mac, McDonald's jest jeszcze szybki. Jak coś, jak się wyjdzie z serwa, to już tej katastrofy nie ma, chyba że jest kilka osób. A jeszcze chcę zobaczyć tego Monster Trucka. No, N C P właśnie wyszedł z samochodu. Jakby się dało wejść portalem z samochodem, to by było cheatowanie na serwer. Ale jak się da, zobaczyć trzeba, oczywiście. No w sumie Popcatem to ja raczej tego nie zrobię, bo jest za gruby. A halo, gdzie jest McDonald? McDonalda nie ma. Tym nie pojadę? Czy pojadę, ale są bardziej zaawansowane. Tam jest McDonald. Co ty robisz? Co ty? Co? McDonalda.
No nie, ale jakby się komuś udało, to, to mówię, że na mapce jestem cały... Na przykład zrobić tak, że... E, okej, okej, nie mam py... Co ja teraz zrobię? Myślę i latam. Ale jakby się komuś... Jeszcze nie było mnie w domu, ale jakby komuś się udało, to ja jestem na serwerze. Znaczy nie, nie jestem cały czas, ale głównie to stróżuję na tym serwerze i jak ktoś będzie tak, tak cheatował albo wyskakiwał autem sobie, bo da się, to na stówę się da przeskoczyć przez ten piksel tu, da się wyskoczyć i się jeździsz, no to takie coś grozi banem. Więc nie, nie róbcie tak. No, bo dobrze to się dla was nie skończy. Tu można chyba wyskoczyć tą. I więc nie skaczcie na sprężynce, nie róbcie takich dziwnych rzeczy. Ale tak już możecie robić. Dobra, otworzę drzwi. Tu na górze mamy na przykład, gdzie jest ta flopa, co chodzi? Tu jest flopa, co chodzi. Maxwella mamy. Taką flop, flopę mamy. Chodzącą, która ma mniej niż, mniej I Q niż mój kot. Mamy Morpsasika. Aj, wywaliłem się. Ej no. Co się dzieje? Ej no. No co ja, co ja teraz zrobię? O, w końcu. Serio, w flopę się zamieniłem. No ale mamy flopę. Co ty robisz? Mamy Mario, Luigi'ego, ale w niego się nie zamienię i Fall Guysa, którego też nie zamienię, bo mam te dwa na sobie. Y, tu jest telewizja, siedzonko. Jak ktoś chce, to może sobie tu siąść z takim potworem. I, ka i oczywiście kapibarę, bo jakżeż inaczej. I tak tyle. I jest problem, właśnie chciałem powiedzieć, bo jak się ma Flopę i Mario na sobie, chociaż wątpię, że ktoś tak będzie miał, ale tak. I się przechodzi, to się nie da przejść. Ich tak może być też zwykłą, ale trzeba się tak wygiąć dziwnie. Ale się też... Zawsze to nie, nie wiem, no zawsze jak są drzwi na, pod E w Robloxie, to muszę... I to na tą mapę. Na tyle. Aha, nie tak się wychodzi, geniusz. Jestem. Tu trzeba całkiem wyjść z Roblox Studio. To F jedenaście, tak, F jeden. Kurde. Daj wyjść. Czy to się zapisze? Wątpię.
Ale tak, ten błąd, co tam był, to mi się tak nie wiem czemu zawsze wyświetla. Ale to takie dziwne, nie wiem czemu. Ja bym się tego pozbył najchętniej. My Games. Group. Y, czemu to nie ma okładki? Czemu to nie ma okładki? Nieważne. Y, to jest publiczna, jest dobra. To jest, nie wiem czemu się nazwa zaś nie zrobiła, ale to jest y, Survive the Momo. Survive the Momo. <laughs> Miałem zatkany nos. Y, tak to wygląda. Dam play. Bez czekania. Halo? Halo? Dobra, mam Maxwella, nie wiem czy mówiłem. I to nie są Momo, tylko tak, to są Robloxowe Momo, tylko że teraz będą mnie tak w nieskończoność bić. No nie, biegną tu. Ile ich tu? Milion. No i co ja teraz zrobię? I to na sta- nie wiem. Yy, w tej grze nie ma nic, co po- może zacinać, ale jednak zacina. Więc znaczy na początku zacina, potem po jakichś, po jakichś trzech minutach grania już tak fajnie, swobodnie to chodzi, nie? Bo nie ma co zacinać. Nie wiem, do Doorsy nie zacinają, a taka prosta gierka. Uciekanie przed Momo. Już tak. I one umieją robić parkura też. Co? Czemu wy mnie z dystansu bijecie? O nie. Oni są na stówę za drzwiami, bo jest czerwony kolor. Gdzieś tu jest taka szefowa Momo, naj... szefowa Momo. Tu są strzałki, które prowadzą do samochodu, ale nie ma czasu je zabrać. To jest jak ktoś ma czas na wszystko. O, widzicie, już swobodnie leci gra. Dobra, jednak nie. No halo, co takie lagi? Aj, nie robię tego parkura, tylko spadam. Ten właśnie taki dystans miałem do... Gdzie one są? Myślałem, że gra jest skraszowała i coś takiego. Wolność, ale nie. No, nie przejdę tego z tymi momo. No jeszcze parkura robi na samą górę. Speedrunner. Nie no, parkurowiec. Halo, halo, chcę wejść na... Spadłem. Ta myszka tak powolnie chodzi. Nie, stanę i, i zacina. Nieważne. I to jest taka też. Czemu label pisało?
Nieważne, i to tak, no czemu nigdy. O, już przestało przed chwilą. No a tu jak swobodnie. Nie wiem, no co, co chodzi, ale to wam to przestanie. Przestanie, to trzeba chwilę pograć w tą mapę też, żeby przestało i teraz nie mówię tylko, żebyście nawalali w tą mapę jak nienormalnie, tylko mówię po prostu i to jest serio prawda. No i widzowie, na ten odcinek to na tyle, chciałem tylko pokazać mapy, więc